Prasowa Grzegorza Schetyny i Lecha Wałęsy ogłoszono współpracę mającą na celu obalenie rządu Prawa i Sprawiedliwości. Przedstawiono, że rząd to główne zło dla Polski w tej chwili.
No, ciężko to w ogóle jakoś określić, nie wiem, na czym ta współpraca miałaby polegać. No to takie trochę prowadził ślepy kulawego. No, wybitna osoba o uznanej uczciwości i charyzmie Grzegorz Schetyna razem z osobą o wybitnej wiedzy i erudycji Lech Wałęsą będą współpracować nad obaleniem rządu PiSu. Myślę, że akurat to rządu specjalnie nie przejmuje. Podchodzimy z ogromną pokorą do wyborców, do Polaków, ich oceną się przejmujemy, natomiast oceną Grzegorza Schetyny i Lecha Wałęsy no nieszczególnie.
Mhm. To polityczna zagrywka ze strony Platformy Obywatelskiej. Chcą skorzystać na postaci byłego prezydenta?
Tylko nie do końca wiem, czy jest jeszcze na czym korzystać. Lech Wałęsa no niestety swoją działalnością publiczną w ostatnich latach no, zupełnie rozmienił na drobne swój ewentualny kapitał historyczny. W bieżącej polityce jest postacią no, taką wręcz powiedziałbym tragiczną, znaczy podejmującą tragicznie złe wybory i, i tragicznie fatalne wypowiedzi mającą, więc nie widzę tutaj zupełnie wartości dodanej. Nie jest to też chyba jakiś news, że Lech Wałęsa nie jest miłośnikiem rządu Prawa i Sprawiedliwości. Lech Wałęsa w ogóle bardzo dużo mówi różnych rzeczy. Jeszcze niedawno zapowiedział, zdaje się, wychodzenie na ulicę i obalanie rządu wkrótce. Teraz, jak rozumiem, plan się zmienił i będzie wychodził na spotkania z Grzegorzem Schetyną. No, nie traktowałbym tej inicjatywy poważnie.
To koniec współpracy Lecha Wałęsy z KOD-em. Sam powiedział, że ta umowa niedługo się kończy. Teraz dogadał się z Platformą. Może tam coś nie poszło po prostu.
Być może, aczkolwiek też Platforma, z tego co wiem, no jakoś tam z KOD-em też sympatyzuje i współpracuje. No, to już chyba tam za-, zaawansowani kodolodzy mogliby tylko, czy wałęsolodzy mogliby tam rozsądzić, kto tam z kim aktualnie współpracuje, nie współpracuje, jest skłócony. No ja to traktuję jako jeden blok opozycyjny, no i w tym bloku jest i Grzegorz Schetyna, i Lech Wałęsa, i KOD, i Platforma, i Nowoczesna, i to wiemy nie od dzisiaj, więc nie ma tu nowości w tych informacjach.
Temat drugi. Sławomir Nowak, nowy obywatel Ukrainy.
Tak, no ja odruchowo, gdy się pierwszy raz mnie o to spytano, to skomentowałem: Boże chroń Ukrainę. No, jeżeli Ukraina ma mieć yy, takie efekty w budowie dróg i autostrad jak Polska, czyli yy, no, jedne z najdroższych w Europie i na świecie autostrady, pomimo tych ogromnych kosztów doprowadzono do bankructwa dziesiątek, jak nie setek polskich firm budowlanych w roli podwykonawców tych inwestycji. No i jeszcze tych dróg i autostrad nie wybudowano na czas. Przypominam, że jeszcze są nieskończone budowy, które miały być skończone na Euro dwa tysiące dwanaście. Więc tutaj absolutnie pan minister swego czasu Nowak nie ma czym się chwalić i bardziej to traktował, nie wiem, w kategoriach takich, że może kultura umownych miłośników zegarków na Ukrainie jest jednak znacznie bardziej rozpowszechniona niż na Polsce, niż w Polsce, więc tam pan minister znajdzie nowe pole do popisu.
A fakt, że Sławomir Nowak musiał emigrować zarobkowo z Polski po aferze zegarkowej?
Znaczy, wieść gminna niesie, ja oczywiście nie wiem, to być może to są plotki, że pan Nowak nie ma problemu ze statusem swoim majątkowym i tam już odpowiednie środki zgromadził, żeby z nich dobrze żyć, ale zawsze można chcieć zarobić więcej. To już jest problem Ukraińców. Ja tylko się martwię, żeby Sławomir Nowak nie stał się twarzą Polski na Ukrainie. Chciałbym, jeżeli jacyś Ukraińcy nas oglądają, zapewnić, że to nie tak wygląda Polska i polska polityka jako taka, na szczęście.
Dziękuję. Jeszcze ogrywki zrób.